A jeszcze upublicznie to kuźwa na Instagramie, kuźwa. Tego chamia.
Tego chamia!
Se billboard wykup.
Tak. I witamy w...
Idź kuźwa sprawdź, czy nie siedzisz w polu.
Kuźwa, piłem, wariatko.
Widzicie? I to jest właśnie to. Jest Agnieszka, jest Tomek.
<laughs> Jesteśmy.
Jesteśmy intro.
Po intrze.
No. A to <laughs> jest DBD.
Odwróciłam głowę, mam fochę.
To są youtuberzy przed nagrywkami. W każdym razie, moi drodzy, tak, wiemy, nie wiem, jak to się stało, ale absolutnie zapomnieliśmy o adepcie na Mikaeli. Wiemy, że wyszedł nowy killer. Wróć, nowy, no tak, nowy killer i nowy surf. <laughs> Więc dzisiaj będzie Mikaela, za tydzień będzie adept na tym nowym, a później będzie no perks, no item na tym nowym, a potem już będzie normalna ruletka.
Co jest? <clears throat> Tak.
Tak, zgadza się.
Chyba.
Więc wszystko jest do ogarnięcia. I słuchajcie, gramy oczywiście z jej perkami, czyli z jasnowidzeniem, z urokiem i z urokiem. <laughs>
A musisz coś jeszcze dodać.
Co?
<laughs> Że Guga ma i będzie cover ciebie. Bo Tomek zginie marnie.
A tak, Guga już wbiła i będzie nas starała się, będzie nas coverować.
Wiesz co?
A my wam oczywiście przypominamy o łapkach, komentarzach, subskrypcjach, wpadnięciu na wszystkie socialki, linki macie w opisie, jak a gdzie?
G2!
Tak, na G2 też was oczywiście zapraszamy.
<sighs>
No.
No dychnij się, dychnij.
Ale możecie się przestać kłócić, bo to już się nudne robi.
Nikt się nie kłóci.
Nie, tak?
No.
Nudne się robi Wojtusialkę?
Właśnie, Wojtku, masz jakieś ale?
Właśnie masz problem?
No ale co to jest za kłótnia, jak wy się wyzywacie, powyzywacie, jedno na drugiego mówi brzydkie słowa, a za chwilę <laughs>
Nie powiedzieliśmy do nikogo
No bo
No.
sobie. <laughs>
Albo jedno, albo drugie zaczyna.
nie, bo mi się od razu śmiać chce, jak kuźwa ten czymś pojedzie do mnie. I tak pojedzie, ja takie...
Nie, bo to jest tak, Aga przed nagraniem. Ty, ty, ty buraku ze wsi, ty!
Ej, teraz mi to śmieszy. <laughs>
<laughs> Nie powiedziałam, że się zachowuje jak taki... A, Tomek.
No, jak taki, zachowujesz się jak taki burak ze wsi.
Co ty powiedziałaś, Tomek? A ja mówię, taki burak.
Ja
<laughs> Ze wsi.
powiedziałem, żebyś sobie te wsadziła tam, gdzie nie trzeba.
A ja ci powiedziałam, że wyślę Herkulesa w prezencie. I to jeszcze z pająkiem.
No.
Słuchajcie, jak myślicie, nam znajdzie ten mecz, czy
Nie.
Nie, cięcie.
cięcie robimy?
Żebyśmy mogli się pokłócić.
<laughs> Aga, cięcie.
Dobrze, to robimy cięcie, także zaraz do was wracamy.
Cięcie! Panie B.
No, pani...
Me, a nie kukuryku. <laughs> Nic.
Co jest?
Co ci? Coś zrymował pewnie.
Nie, ja po prostu nie wiem, ja wychodzę stąd.
No co jest z tobą?
Co jest, Wojtek? Wojtusialkę?
Tak?
Wojtusialkę?
Co jest z tobą?
No ja nic, no troszkę się pośmiali ludzie z nas. Troszkę wcześniej włączyłem nagrywanie.
Jak zawsze.
<laughs>
Co?
No, nagrał cię.
Tak troszkę.
Jeśli miła.
Ja nie mówiłam brzydkich rzeczy, tylko samą prawdę.
Dobra, schodzę na dół.
Prawdę powiem za chwilę, ty. Zobaczysz wróżbitę to o, Masza.
Jaki killer, Tomeczku?
Kuźwa, masz jaki dzwonek, kuźwa.
Szuszarka?
O, dzwonek.
Dzwonek? A to nie szuszarka?
A słyszysz, żeby suszyła czy dzwoniła?
Nie, dzwonek.
Nie, nie było bimbam.
No i jest bimbam, kuźwa, a nie Brown. Stary, pieprzem ci na minę.
O, on ciebie chce. Miło. Fajnie.
Siemaga.
No i masz.
Ej, najlepsze jest to, że ja mu chciałam przeciąć drogę, nie? On mnie olał. Ale zaiste to wróci.
Tak, wraca się. Ze mną, a jednak nie.
To jednak co się z nim dzieje?
No, idzie ze mną na hak.
Do piwni? Nie.
I się zrobił niewidzialny i poszedł na górę.
Na górę?
Olał dwie czarownice w kiblu?
Na górę.
To trzeba Tomka zdjąć. Zdejmuję go.
To niech wisi.
Może nie chciał wam przeszkadzać.
Tomek lubi wisieć. Będziemy go szybko krz, krz.
Nie, on tu jest.
Idzie.
Jaki sabat. Chuj, jeszcze oberwałem na koniec. Idziesz za mną, co nie?
Ale tunel.
Jesteś tunelem. Dobra, piśnij mnie i co? Stanął ci kurwa głupku.
Przepraszam.
Przepraszam. Zostawił mnie, poszedł po was.
O, ale spaliłem paleta.
Myślę, że Ulka nadawałaby się na wróżkę. O Boże, poiszczę się.
Może nie mieszaj to jeszcze uli. Kogo goni?
Aga, mnie, więc Aga idź po Tomka.
No gdzie?
Na mapie. <laughs> Gdzie, kuźwa, w domu siedzę.
No mam. Myślałam, że na polu buraki przesadzam.
Kuźwa, mać. Tam cię znalazłem. Możesz mnie podnieść.
O, i tak? Jak sadziłam buraka, kuźwa, i patrzcie, co z niego wyrosło.
No, sadziłaś, kuźwa. Ciebie.
Jeszcze cukrowy taki, nie? Taki burak cukrowy.
Nie, sama słodycz, kuźwa, będę się cieszyć.
<laughs> Dobra, chodź, idziemy upstairs.
Chodź, buraczyco, kuźwa.
<laughs> Tu robiłam...
Spadaj, typie, kurde, zostaw mnie!
Nie, ja jednak nie wiem, gdzie już robiłam gena.
Tu chodź.
O, tu, no, jednak tu robiłam, no.
No, widzisz?
Czasem widzisz, masz... Ach, nie wiem co. Dobra, Wojtek tam...
No, tu.
No szlak by cię, kurde, siusiaku trafił.
No, szkoda, że Tomeczek nie umie trafiać.
Bo jak ciągle <laughs> gadasz, to trudno trafiać, kuźwa.
<laughs> Czasami trzeba sobie pogadać.
To nie zawsze. Czasem trzeba buzię zamknąć.
Czasami trzeba.
Idź dalej.
No przecież mnie popiesi z tym typem. Się uwziął na mnie.
Lepuj się z nim ty! Lepuj <laughs> się wziął na mnie.
No pagadi!
Aga, czy my wlatujemy w niego?
Ej, idziemy tam? Nie no, Wojtek jest... <laughs> Nie, nie idziemy tam, bo tam jest ślepy za dupek.
Dobra, wiszę.
Nie chodź, bo jego tam nie ma.
Ja wam nie powiem, gdzie on poszedł.
Aga.
No.
No lecisz w jego stronę.
Idę po Wojtka, cicho.
Co za świecący totem?
<laughs> Tomek.
Którego nie mogę zniszczyć?
Tomek, nie niszcz go! To jest do
Nie mogę!
Dobra.
leczenia.
Jak do leczenia.
No do...
Tak, to jest do leczenia.
Boże.
A od kiedy takie coś jest?
Jak będziesz... No zawsze.
No chyba nie.
Te niebieskie to są od Mikaeli jej perki.
No tak. No i zepsuł. Kto zepsuł?
Ona nakłada... Może killer.
Ale nie, dalej jest. Czemu nie jesteśmy w niebieskim?
Nie wiem.
Wojtek?
Dobra, ja proponuję Aga wrócić tutaj do tej i naprawić tego gena.
Patrz, teraz jesteśmy w niebieskim.
Ja robię w łazience. W tej zadupkowej łazience robię.
No my właśnie też idziemy.
Leci wiedźma. O
No to
O, jest tu!
dwie.
Jezus!
O! On też jest. Nie puścisz mnie!
O Jezu, tu nie ma palety.
Nie, bo on mnie tu...
Nie puścisz mnie! A, dobra, wiesz co, spadaj. Dobra, tu, tu, widzisz tu, patrz. Haha, schowam się.
Aga, chodź na górę Gideona.
Widzisz? A nie schowałem się.
<laughs> Chodź na górę, Gideona. Tu jest drzwi.
Kuźwa, mi zamknął drogę, nie mogłem wyjść.
<laughs>
<laughs> Ja pierdolę.
Tu by trzeba było jakieś geny zrobić. A, dobra, ja pójdę po Tomka.
To było głupie naprawdę.
Wszedł na górę?
Nie wiem gdzie. Bo to oczywiście ekran się musi zmienić, że cię, kurde, dźga.
Nie, nie wszedł na górę.
Gdzie tu są kuźwa kaloryfery, Boże? Geny?
A, kampi.
No, no. I co? I za mną?
O, znalazłam gena.
O nie, poszedł za mną. Jakieś nogi wystają.
No kampi troszeczkę. Nawet nie troszeczkę, chociaż...
To mam być w tej niebieskiej aurze, żeby się wymacać?
Tak.
Tak, tak. Mhm.
No tam się Wojtek goni, idę na dół.
Jest ruina w ogóle.
Randoma dziabnął?
Szlak. <clears throat>
Kuźwa, tak bardzo umie w DBD.
<laughs> A czemu się świeci ten?
Kuźwa, to chyba nie aura, to chyba śnieg w tej lodówce.
Dobra, ja biegnę. Ja powiedziałam?
Nie, coś mówiłaś.
Ja się dziwię.
Kurna, co za typ.
Co robi? Kampi?
No goni mnie.
Kampi?
A to kto wisi?
Goni mnie.
Boże, random. Ja myślałam, że Wojtek wisi.
Nie.
Zanim ja znajdę miejsce, gdzie jest ta aura...
On się nie chce macać. Jednak chce.
No kurde, typku! Leave my pupa.
<laughs> Leave my pupa.
Tu? Tu jest? Tu jest.
My mamy 4 gena, just saying.
A tu nie mam. Ej, nie ma. Totem się już nie świeci. Co teraz?
No bo może zepsuł. To ty sam możesz go zaknąć.
Nie!
Tomek. Podejdź i pobłogosław, no.
Pobłogosław. O Boże. Ameno.
<laughs>
Dorime, dorime.
Mamy no. Dobra, drugi raz idę na hak.
To ja błogosławię, ja się bawię teraz. Ej, na to co musicie dać? Bo ja tu błogosławię.
<clears throat> Poszedł na dół.
No cudownie.
Ale raczej nie z waszej strony, troszkę dalej.
Czekajcie, bo jest ruina, to ja...
Tak mówisz?
Kurde, jest koło mnie. I randoma wziął, no przecież to jest chora głowa.
No, próbuję zrobić gra, bo zostały nam 4.
Dzięki. Będzie ciężko.
Ja idę do tego gena, co nas odgonił, bo on jest prawie zrobiony.
Dobra, to się sam wyleczę.
Ja robię w tej przydupkowej piwnicy.
Tak, wiem, widzę.
No, patrzcie. Co jest kuźwa?
Ale on nie kampi aż tak mocno. Tylko Aga wie, że ty musisz tylko i wyłącznie po niego iść.
No tak, pójdę.
No.
No tak.
Tylko patrzę, gdzie... Na dole, u góry?
Schodzi na dół.
Ja jestem nad randomem.
Widzimy.
Dobra, idę. Random, gdzie ty idziesz?
Tomek?
Co?
O, ruina pójdzie.
No już trudno. Kuźwa.
Tomek, weź... Kurwa, nie.
Wojtek, rób tego gena, bo on biegnie za mną.
Dobra, ja idę się podłożyć.
A nie, zostawił mnie.
Dobra, nie chcę.
Co chciałeś, Aga?
Chciałam się podłożyć.
<clears throat>
Już nie musisz.
Dobra, ja już nie żyję.
Ty giniesz.
No bo już miałem dwa. Znaczy próbowałem mu sprzedać skrzynkę, ale nie chciał pójść na deal.
<laughs> Sprzedaj skrzynkę.
No bo i tak by zablokował wyjście, więc nawet bym nie wyszedł.
O kurwa. Ej, ale dziwnie grał, bo na przykład ja się podstawiałam, w ogóle nie chciał ten, to za Tomkiem latał.
No co teraz?
What the hell?
Nie wiem, no ciebie widzę zdecydowanie, bo może wiesz, wie, że masz adepta.
Aha.
<laughs> Już, więc...
<laughs> Wie, że mam adepta, no chyba nie.
Tak.
No i jeszcze gramy tymi samymi postaciami, nie? Fajnie.
No nie.
O, cześć. Ej, dlaczego on? Cześć.
Co to tak? A, dobra.
Aha, zamiast wziąć Wojtka, to położyłem koło niego moją skrzynkę.
No, to będzie krótkie bardzo, bo tu już nie ma lub.
No nie ma właśnie.
Nie ma lub, nie ma dup.
Ja niestety bardzo dużo no.
Ja nie wiem, gdzie są... Kuźwa.
Ktoś by mógł wymacać, bo nas tęka kuźwa jak nie wiem co.
To podejdź, zrób sobie totem i się przy totemie wylecz, jak znajdziesz. Aga tu zaraz do was przyjdzie chyba z nim. Albo się na dole gonią.
Nie, chyba modulus.
Nie, tu nie ma... O Jezu!
O Jezus,
A no. <laughs>
Co wy robicie, kurwa?
no! Myśmy się macali.
No ja... No weźcie, dobra, ja... Weź mnie!
Tomek, wróć, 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 wróć.
Wróć, wróć.
Idź, tu, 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 idź i przy tych schodach powinien być totem.
Tu jest totem. Tu. Tomek. Stój!
Ale wy...
Nie. Jezu!
Jezus, Aga!
To nie ja!
<laughs>
Kto to?
No random se szedł.
Ja mówię o tobie.
Idzie do was, idzie do was, idzie do was.
Uciekaj. Uciekaj, Tomek!
<laughs>
No gdzie, kuźwa? Przecież zaraz zginę.
Aga pewnie klapą jeszcze ucieknie.
No tak.
No, jest za Tomkiem.
Jezus Maria.
No chora głowa, dlaczego on
Aga, idź do
Naprawdę?
wie, że...
Chodź, szafuj, schowam się!
piwni. Tomek!
Haha! Teraz wychodzę!
Ja się mogę zapytać,
Nara, a kuźwa.
Aga poszedł za ciebie.
skąd on wie, kuźwa, którego pieprznąć?
Aga poszedł do ciebie.
Może ma tego. Może ma barbę.
Barba srarba.
Tomek, weź się tam rób.
Czyż robię się? A co to zmieni, Aga?
No przyjdę i tam cię podniosę.
Aga, idź, bo Tomek ma ponad połowę. Ale on wraca chyba. Czy nie?
Ile masz, Tomek?
Go, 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 Aga.
No już.
No ale chodzi o to, że podejdę i cię...
O!
No już!
Aga. <laughs>
<laughs> Kurwa. Chora głowa. Ty Franco!
No. No i już za tobą jest.
Już jedzie za mną, kuźwa, jak tu nie ma lub. Kuźwa.
O! Nie, <laughs> nie trafił. What does it mean?
Cholerka.
Jak cię uda go dotknąć, to...
Nie ruszaj się, Tomek.
O! Centymetr zabrak.
Weźmie mnie, tak, a Adze pozwoli wyjść.
Ja pierdolę.
Patrzcie.
No, no, no.
Patrzcie. No. Ja jestem dead, a Aga do klapy?
Nie. Nie.
No.
Nie.
Wiedziałem, że tak będzie.
Tak.
Dlaczego? Dlaczego? Nie, on mnie powiesi spokojnie.
Aha.
Okej.
Co, powiesił cię?
Nie wiem, idzie za mną gdzieś.
No, każe ci uciec.
Co? Co?
No, można znaleźć klapę chyba.
Nie, powiesi, patrzcie. 3, 2, 1. Nie? To. No powiesi mnie. O. Nie?
No rób się!
No. What? Dlaczego on tak gra?
Boże, dlaczego ty nie możesz się zamotać do końca, tylko poddajesz się z tym walką?
No bo nie kazał. Ej, jeszcze się okaże...
To ci tak wszystkich słuchała po prostu.
Szukaj klapy!
Jeszcze okaże się, że to jest jakiś kuźwa nasz widz, albo nie wiem, i...
No to wtedy się chyba nie polubię.
No to będzie kolejna osoba do bana.
Chociaż nie, ja jestem zawsze osiągnięciem, więc w sumie nie dziwię się, że pierwszy padłem.
Challenge'u?
Bo to wiesz, zawsze można sobie do CV dopisać zabicie Wojtusialkę.
No! Co robisz?
Tak.
Nie, nie, nie.
To jest tak jak nauczenie Magdaleny 3M czegoś nowego w Minecrafcie.
Tak.
Oh, dobra, wieszaj mnie, kurwa.
A mi się udało.
A z czym ci się udało?
A nie pamiętam z czym, ale coś już tam było nowego, <laughs> powiedziałem Magdzie.
Weź.
No szamotaj się.
No kuźwa nie, bo i tak mnie zaraz piźnie. O.
No.
No, to było pastwienie się.
No bo poddała się.
Nie.
Przed walką, kurwa.
Nie, killerzy ostatnio, wiecie, że tak często robią? Że się udają, że chcą puścić, a kuźwa wieszają? Chyba że to jest ostatni wojtusialkę, to wypuszczają. <laughs> Ale jaki dziwny killer. Aha.
O, klapa była gdzieś obok.
Okej. Ale nawet lepiej, czuję się z tym lepiej, że zginęłam. Bo to by było nie...
Trudny mecz.
Bez sensu ten mecz.
Master Ogway.
Ten mecz był...
Miał barbę na pierwszym.
Mam pipkę.
O, i to jeszcze pan z Niemiec. Rep Toxic Ghostface Just T-Bugs Me.
O, you should not have... Widzisz? Chcę powiedzieć, że pan master powiedział, że nie powinnam wigglować. Także Tomeczku, zabiłeś mnie. Jeszcze na mnie krzyczał.
Yeah.
Nie no, żartuję.
Co?
Powiedziałeś, że mam wigglować, a on mówił, że nie.
Dobrze, moi drodzy, było nam bardzo niezmiernie miło. W następnym odcinku zabieramy się za tego nowego pana. Spróbujemy na nim wbić adepta.
Nie, dobrze, że mnie zabił.
Potem, co potem? Potem No Perks, No Items. I co? Nie wiem, czy będziemy próbować jeszcze raz na Mikaeli wbić.
Pewnie tak.
Można by spróbować w sumie.
Mhm.
Można zginąć ponownie.
Więc myślę, że ruletka najprawdopodobniej, jeżeli nam się uda, to może od przyszłego roku wróci. Tak, żebyśmy zrobili. Chyba nie? Tak będzie chyba najlepiej, no bo zawsze robiliśmy te challenge do końca. No to je zróbmy. Także cóż, my wam za dzisiaj dziękujemy za Błaga.
Byłam.
Był też Tomek.
Byłem.
No i słyszymy się w kolejnych odcinkach, także trzymajcie się, cześć i
Pa,
Pa,
pa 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 pa.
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 No i co? Film się skończył, ale to oczywiście nie koniec. Moi drodzy, jeżeli chcecie zobaczyć więcej moich przygód w innych grach, skorzystajcie z tych dwóch odnośników, zasubskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco, klikając mój awatar i zapraszam was też oczywiście na wszystkie social media, bo tam się bardzo, bardzo dużo dzieje. Także mam nadzieję, że do zobaczenia w przyszłych filmach. Trzymajcie się, cześć, pa pa.